Siema, siema, Hot sixteen Challenge G T A PEYAPOLSKA. Siemano. Pa, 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 pa. Lecimy, lecimy, lecimy. Oh. Tik, tik, tok, nagrywam tutaj bez strachu. Dużo postaci w G T A, nie ma już dachu. Mieli miliardy, a teraz już nic. Nie mają przekąsek, nie mają co pić. Inwazja kosmity. Na moich zlotach to walą z orbity. Tak, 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 to jest G T A. Jeden ją lubi, a drugi na nią sra. Nieraz to z dawanką, a nieraz to zloty. Walą mi heada i robią z tego fotę. Mamy Deluxo, Italii G T O. Niestety ostatnio był patch T M O. Co tu się stało? Co to ma być? L S się załamał i nie ma jak żyć. Raz to tylko le- legalne granie na kokainie i marihuanie. Lubisz lasery, czy lubisz te konie? Po jakiej ty kurwa swojej stronie? Bez załamania i grajcie tu dalej, tak jak to kiedyś, więc dalej tam szalej. Live, nie live, tutaj bez stresu, robimy live na O B S-u. Panik, nie panik, to już minęło. Możemy nagrywać następne wideo. Frozen Money wróci. Szybciej niż prędzej, pilnuj ten kanał, to będziesz wiedział o wiele więcej. A to teraz ja mogę nominować chyba, to będzie S H L S osiem sześć, Opsi, Buch Blantowski, Kain Solo i cała moja ekipa z Discordu. Wszystkich tutaj teraz daję wam te nominowanie, więc nie chcecie, to nie, ale jak chcesz nagrać, to dawaj i yo, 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 trzymajcie się na razie. PEYAPOLSKA pozdrawia, yo!